Podsumowujemy dzisiaj szóstą edycję Drużyny Energii i każda kolejna jej odsłona udowadnia, że dzieci i młodzież z całej Polski lubią i przede wszystkim chcą z nami ćwiczyć. Podczas wielkiego finału, który odbył się w Gdańskiej Akademii Wychowania Fizycznego, spotkało się 5 najlepszych szkół. Tym zmaganiom sportowym towarzyszyło mnóstwo emocji, a wszystko to pod czujnym okiem naszych sportowych ambasadorów, wyjątkowych sportowców, z którymi na co dzień współpracujemy.
Tutaj rywalizują najlepsi wyłonieni uczniowie ze szkoły, ale kiedy my przyjeżdżamy do szkoły, to cała szkoła żyje tym wydarzeniem i mamy kontakt z ogromną ilością uczniów, dla których jest to ogromne wydarzenie i radość, że mogą z ambasadorami takimi, jakimi jesteśmy, razem ćwiczyć i porozmawiać, dostać autograf.
Taka jest Drużyna Energii. To jest dla każdego, to jest dla młodych, dla starszych. To tutaj widać również, bo nauczyciele się angażują. Oni też w pewnym momencie przypominają sobie, jak to jest dobrze się poruszać. Projekt Drużyny Energii jest na tyle pozytywny, że zachęca nie tylko tych, którzy już na co dzień ćwiczą w klubach, tylko przychodzi do uczniów szkół podstawowych, którzy tak naprawdę potrzebują tego pozytywnego bodźca, ktoś tej zachęty do tego, żeby jednak ruszyć, żeby spróbować tej dyscypliny sportu.
Widzieć emocje tych dzieci, widzieć to, że oni się cieszą ze sportu, z tego, że poznają nowych ludzi, że poznają nowe miejsca, że się też dużo uczą, to jest naprawdę największa satysfakcja chyba z tego sportu.
To była dla mnie niesamowita przygoda, pokazująca, takie inicjatywy mają niesamowity sens, że nie jest tak źle z tymi naszymi dzieciakami, tylko właśnie trzeba im pokazywać, trzeba im przyprowadzać mistrzów sportu, ambasadorów i pokazać, że przez sport można osiągnąć wiele w dziedzinie i sportowej, ale też, że sport po prostu pomaga w życiu. Bez zdrowia to wszystko nie będzie do wykorzystania, więc trzeba połączyć naukę ze sportem, a sport to po prostu zdrowie.
Chciałabym, żeby ta inicjatywa była powtarzana, bo jak widać, mnóstwo dzieciaków bierze w tym udział. Jest ogrom świetnej energii, zabawy i czego chcieć więcej. Widać uśmiechy na twarzach dzieci i chyba to jest taką definicją tego projektu.
Najbardziej cenię za to, że trafia do tylu osób i trafiamy też poprzez internet, czyli poprzez filmiki, gdzie nauczyciele poprzez dyrektorów zgłaszają swoje szkoły, więc tak naprawdę cała szkoła jest zaangażowana w to, żeby w tym projekcie uczestniczyć.
Z roku na rok, jak widzę zaangażowanie tych dzieci, ich uśmiechy, ich radość i taką chęć rywalizacji, ale w dobrym tego słowa znaczeniu, to można zauważyć z roku na rok ogromny, ogromny postęp. I cieszy też poziom sprawności, poprawia się tych dzieci. Naprawdę jest im dużo łatwiej wykonać te czynności.
To już jest moja kolejna drużyna Energii, kolejna edycja. Bawię się jeszcze lepiej, te przeszkody są i tory ogólnie coraz trudniejsze, więc fajnie, że to też się wszystko rozwija i że podnosimy poprzeczkę dzieciakom. Widzę w młodzieży po prostu tą rywalizację i chęć bycia lepszym i to jest świetnie.
Najważniejsze jest to, żeby młodzież spróbowała różnych sportów, bo tutaj mamy po odrobince każdego ze sportów i to jest fajne, bo każdy może znaleźć coś dla siebie.
Najważniejsze jest to, żeby pokazać młodzieży, że aktywność, sport i lekcje WF-u to jest też zabawa, że to jest dużo radości, że my to powinniśmy robić nie po to, żeby celem były wyniki, tylko to, żeby celem było dobre samopoczucie, żebyśmy my później na lekcje matematyki, fizyki, chemii poszli z taką otwartą głową, z takim fajnym nastawieniem, no i żebyśmy się też pozbywali stresu, bo wiemy, że nawet u młodych ludzi ten stres występuje, a aktywność fizyczna bardzo fajnie potrafi to zniwelować.
Myślę, że to jest jeden z najlepszych projektów chyba, jakie do tej pory powstały. Energa tutaj świetnie